Popatrzmy na ten rysunek i sprawdźmy, co jest dane w zadaniu. My wiemy, że współrzędne punktu A są równe tyle. Mamy jeszcze dane współrzędne punktu B i współrzędne punktu D. Więc tutaj myślę, że domyślasz się, że trzeba wyznaczyć na początek mm, równanie prostej przechodzącej przez punkty B D. Zapiszę sobie równanie kierunkowe w takiej postaci, żeby od czegoś zacząć. No i teraz policzymy współczynnik A. Od tej współrzędnej musimy odjąć tą współrzędną. trzy odjąć minus jeden to cztery. Następnie od tej współrzędnej odejmuję tą współrzędną, otrzymuję minus dwanaście. Dopisuję x, dopisuję b. Po skróceniu ułamka otrzymuję minus jedną trzecią. No i teraz podstawiam do tego równania punkt współrzędne punktu B. Tutaj wstawiam minus jedynkę, tutaj szóstkę, trójkę z szóstką skracam przez trzy. Mamy tak, minus jeden, minus jeden dodać dwa, albo zapiszę minus jeden to się równa minus dwa dodać b, to minus dwójkę przenoszę na lewą stronę i otrzymuję b równa się plus jeden. Czyli równanie prostej B D jest takie. Y to się równa minus jedna trzecia x dodać jeden. Teraz będziemy wychodzili z warunku prostopadłości dwóch prostych. Wiemy, że prosta A C jest prostopadła do prostej B D. A to oznacza, że współczynnik kierunkowy tej prostej, prostej A C, będzie równy trzy. Musimy tą liczbę odwrócić i zapisać ją jako przeciwną. Tak, wtedy będziemy mieli spełniony warunek, że A jeden razy A dwa to się równa minus jeden. Zobacz, jeżeli do tego warunku podstawisz tutaj minus jedną trzecią, wymnożysz równanie przez minus trzy, w zasadzie możemy te minusiki od razu sobie odrzucić, więc wymnożysz to równanie przez trzy, no to otrzymasz A dwa równe trzy. Więc równanie prostej A C zaczyna się tak. Następnie do tego równania podstaw współrzędne punktu A. Tutaj minus dwójkę, tutaj minus jedynkę, minus trójkę przenosisz na lewą stronę i otrzymujesz b równe jeden. Równanie tej prostej jest takie: trzy x dodać jeden. Wyznaczyliśmy równania prostych, w których zawarte są przekątne tego rombu.